Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu testowania produktów i w tym odcinku sprawdzimy, co to jest figa kaktusowa, zwana opuncją figową. Zapraszam. No dobra, i zaczniemy w ogóle ogarniać ten temat. Tak to wygląda. Powiem Wam, że owoc jest cały nadziany takimi... Oryginalnie to były takie długie, znaczy długie, no takie kolce, tak, na tym owocu. W tych właśnie, na tych kropeczkach, to są ślady po nich, ale też dookoła wszystkie one mają takie mini, mini drobne, takie włoski, które kują mega. Ja się już pokułem tym. Także najpierw zrobimy to, że założymy sobie rękawiczki, bo nie chcemy się pokuć, a poza tym w tych kolcach jest jakaś dziwna substancja, taka, która mniej więcej uczucie daje, jakbyśmy się, nie wiem, pokrzywą sparzyli lekko, coś takiego, tak? Także lepiej uważać, ja sobie założę rękawice, no i zaraz lecimy dalej. No i tak, tak wygląda to z bliska. Owocem jest jagoda. Rośnie to sobie na tych takich opuncjach, tak, czyli wielkich kaktusach, które też mają lekko zdrewniałe łodygi, dorastają tam do kilku metrów nawet. Tutaj były sobie te kolce, tak, w tych kropeczkach, ale tak jak ja patrzę na to, to cały czas takie drobniutkie takie włoski wystają, które kują niesamowicie. I ciężko je w ogóle wyciągnąć sobie z palca na przykład, tak. Generalnie ten owoc posiada miękką skórkę, która łatwo odchodzi od niego, rwie się, ale to zobaczycie, jak będę ją obierał. Dużo witamin na pewno, wody, jest bardzo soczystym owocem i co najciekawsze, ten kolor w ogóle tego owocu finalny, czyli tu będzie jakiś taki czerwony, różowy. Ten kolor taki sam jak kwiat, z którego owoc powstał, także od razu widzimy, jakiego koloru był kwiatek, tak, wcześniej. Sprawdźmy sobie, jak to będzie smakowało. Ja postaram się to obrać w jakiś taki w miarę normalny sposób. Widziałem w internecie wiele takich dziwnych sposobów, jak to ludzie jakieś tam paski kroją. Jakieś takie pierdzielenie się, ale tak naprawdę wystarczy, myślę, to zrobić tak. Odkroić jedną część, odkroić drugą. Ale super wygląda, zobaczcie. Mega, nie? Tak, żeby tego w tych całych igłach nie było, no to postaram się to tak zrobić, że pokroję to sobie na pół. Od razu zobaczycie, jak to wygląda w środku. Czyli tak, jak taki, ja wiem, kiwi tylko po jakichś strasznych przejściach i mm, w dziwnym kolorze, tak? Taka konsystencja w sensie kiwi, tak? No bo kolor to czegoś jakiegoś takiego dziwnego. No dobra, i teraz co? Zrywamy sobie mm, tą całą skórkę.
Dobra. Jedno jest. Kawałek tu na osobną deskę, żeby się nie, tamte igły nie wbiły. Nigdzie. No i druga część, tylko ta druga trochę gorzej mi poszła. Ale dobra, zaraz będzie wiadomo, co, o co tu chodzi. Także skóra łatwo odchodzi, jest taka bardzo, no miękka taka, beznadziejna, no, krótko mówiąc. No to sprawdzamy, jak to smakuje. Takie coś mi z tego wyszło. Jedno jakoś się lepiej oderwało, drugie gorzej. Może to co gorzej. Sprawdźmy, jak będzie smakowało. Aczkolwiek dziwnie, powiem wam tak, gdybym takie coś dostał, ja bym tego nie zjadł. Nie widząc tego wcześniej. Dobra, kawałek kroimy. Na nowej desce, nowym nożem oczywiście, żeby tych kolców jakichś tam nie było, tak? No i sprawdzamy. Mhm. No powiem wam, ta pierwszy ten kęs był taki średni, bo tak naprawdę trafił mi się egzemplarz, który ma mega dużo jakichś pestek i one są hiper twarde, ale nie chcę ich rozgryzać, bo nie wiem, czy one się nadają do jedzenia, czy nie. Generalnie co? Do czego to jest podobne? Może tutaj taki kawałek odetnę. Mi się uda trochę tego miąższu bez pestek, tak? Nie, no same pestki. Ja bym to porównał szczerze do jabłka, bo to jest takie samo, takie rozpaćkane jabłko. Jest słodkie, trochę soczyste, znaczy trochę, soczyste jest, no bo tak z tego sok cieknie, tak? Mm. Ale tak naprawdę no nie jest wcale jakimś takim, nie wiem, sztosem, dla którego bym się porwał na to i to, i to jadł, tak? No, na co dzień. No pestki ma ile? Nie, może nie będę ich rozgryzał, tylko je wypluję. No nie wiem w ogóle, co o tym powiedzieć wam, tak? Rozpaćkane coś o konsystencji jabłka. Soczyste, słodkie. Mm, takie trochę miałowate, taki, taki miał, tak? No i pestek jest tu opór w ogóle, to są same pestki jakieś takie dziwne. I hipertwarde. Także taki nam się owoc dzisiaj trafił. Wiecie co? Generalnie powiem wam, że to jest jakiś badziew. Wcale się nie dziwię, że to nie robi furory, bo... Znaczy może robi tam w Meksyku jakimś, tak? Czy czymś. Co, na pewno coś tam z tego robią fajnego. Sok na pewno byłby fajny. Ale szczerze to smakuje tak jak zwykłe jabłko, takie rozciapane jabłko, taka papierówka jakby spadła z drzewa, poleżała sobie ze cztery dni e, na trawie i potem byśmy ją wzięli i jedli, tak? Konsystencja jest mniej więcej taka. Pestek jest... Ej, zawsze co nagrywam, słyszycie? Albo przeciąga się mój pies, albo pije, albo coś robi, albo szczeka. Masakra. Stefan, chodź się pokaż do kamery. Chodź, hop, pokaż się. Hop, Stefan, jadłem dzisiaj coś, co jest mega niedobre, wiesz? Nie to, że nie polecam, ale trzeba być jakimś super koneserem, żeby w ogóle jeść takie, o te, ten owoc, tak? Akurat ten. Według mnie w mojej tej subiektywnej skali od y, jednego do dziesięciu to ja to oceniam na dwa i pół, trzy, może coś takiego, tak? Bo to, no, nie to, że się tym pokułem, to wcale to nie jest egzotyczny smak, tak? Bo to akurat z zamkniętymi oczami jakby się jadło i bez tych pestek, to każdy by powiedział, że to jabłko, takie rozciapane. Dobra, to dzięki za obejrzenie tego odcinka, więcej będzie niebawem. E, mam trochę czasu, także mogę nagrywać. No i czekajcie na więcej odcinków, niebawem będą kolejne. Zapraszam, cześć, trzymajcie się. Myślałem, że to będzie coś fajnego, ale niestety no nie jest to fajne. Badziewie, straszne badziewie według mnie. Jeszcze jak to w ogóle wygląda, ty, patrz. Że to taka ciapaja beznadziejna jakaś. Chcesz jeszcze tego spróbować? No dobra.